Hej, witajcie, z tej strony Maja, dzisiaj gramy w Brawl Stars. Jest ze mną mój brat.
Hello.
Ile mają mieć łapek? Tak na pierwszy.
100 055.
Nie dajcie ponad 30 łapek w górę, subskrypcji dajcie 5, 10 też. Proszę was.
Bo będzie rapowanie.
Nie będzie rapowania, ale ja nie jestem youtuberką, a nie umiem tak robić jak inni youtuberzy. Chcemy dołączyć na Brawl Stars, no to jest, mam na imię Solo. I mam...
A to żeby
Mój brat ma na imię Farel. Wpadajcie, ja mam klub Solo. Tak. Mój brat ma dużo ludzi, ma więc no to ruszamy.
Dzień dobry.
Can't believe I have to do this.
Kurde, nie. Nie dobra, nie. Nie pukaj. Ruszamy. Ruszamy. Ja, dobra, ja nie nagrywam, bo to gówno nie ma. Hej, przepraszam, że tak powiedziałam, ale wkurzył mnie brat, to co gramy? Zaraz wpuszczę ten filmik, bo mam dwa filmy nagrane, tylko że w jednym muszę to zrobić, ale w drugim nie. Gramy.
Gramy.
Wpadacie na mojego brata kanał Kacpra Mister Roku 1, 2, 3 albo 3, 2, 1. Spróbujcie wbić, bo ten film zaraz będzie mój. Zobaczymy, ile łapek będzie. Dajcie na pierwszy raz 10, a później dajcie mi 10 łapek w górę. A jak chcecie, to możecie mi dać 20, bo choć nie jestem youtuberką, a bym chciała być. No jak macie jakieś na jak napiszcie, jak macie na imię w Brawl Stars, no to wam przypnę serduszko i do was i dołączę was do znajomych. Zobaczymy, czy uda nam się razem. I może jeszcze nagramy. I dziś i życzę wam wszystkiego najlepszego w 2020 nowym roku, 2021. I może jeszcze nagramy z moim bratem dzisiejszy film i ten film będzie o 13 albo o 14, nie wiem jak jeszcze.
O 17 będzie, bo nie możemy tak szybko, bo nam mama nie pozwoli.
O 17. No wiecie jak to z mamą, nie? Ja mam 9, a mój brat ma 7, a starszy ma 10. Ja mam dwóch braci, Huberta i Kaspra. I ten film zaraz wleci. I może...
Na YouTube'a dacie 100 055 łapek w górę, to będzie drugi filmik, ale ze mną.
Nie! Nie od razu 2000 ileś, tylko dajcie na pierwszy raz mi 20 i mi to wystarczy.
Albo 100 tysięcy łapek.
Nie.
I będzie ze mną filmik jeden.
No to wam dziękuję, no.
Jak mnie lubicie, no to wpiszcie, jakie macie imienia, a wam przypnę serduszko pod filmem i wchodźcie na wszystkie kanały w Polsce. Polecam. A tak naprawdę polecam Farela i Jejkę i kamerzystę i Zaczarowany Świat Sary.
Polecam. Dżelka? Taka.
Dobra, ruszamy.
Tylko że tego.
Skina.
No.
Ja mam tak. No, przepraszam, że musiałam zatrzymać, ale moja mama szła do góry i się pytała, co my robimy. No, zaraz wleci ten film. Oglądajcie go do samego końca. Może dzisiaj otworzę u mojego brata Megabox, może że wyleci, bo...
Czekaj. Poczekaj, jednak powiem, na którym mam. O, na 30.
Jesteś na którym? Bo na innym mam 48.
Na 19, na 21, a teraz będzie miał 22. To gemy.
Abym bardzo chciała trafić legendę albo lód, sobie wykupić, ale nie mam tyle pieniędzy. Mama też nie ma pieniędzy, ale
A powiedz mi, że tyle karnet kosztuje.
karnet zadymiarski kosztuje 116 zł, 116 gemów.
Gemu.
No, to ostatnie.
Drugi 100, 119, 102, 40.
Dobra, to jeszcze zagramy jeden mecz.
Taka.
Dobra. Zagramy jeden meczyk.
Met?
Rundkę.
Met?
Już. Zagramy jeszcze jednym i wlatuję na kanał. I dajcie łapki w górę, choć te 5 łapek, dajcie mi 20 łapek. Proszę was, no nie jestem chociaż, nie jestem youtuberką, wiem, że ciągle to jest, to mówię. Jak macie na nim zobaczyć, to was zaproszę do znajomych i będziemy grać. Ja zawsze gram o 8, nie 8, gram zawsze o 9 albo 8, jak samym wcześniej.
Będziemy mieli filmik dzisiaj o 13, jak tak myślę.
Ja myślę, że tak o 15, 16 wleci film, albo jak jeszcze to może być nawet o 14 film będzie. Nowy film. Ze Scotta, wiecie, Toma i będziemy biegać za takim nie diabłem, tylko za innym kotkiem.
Diabłem.
Kotem.
Zabawa nic nie robi.
Zabili mnie.
A główka dawa radę.
Uwaga!
Wow. Pomóż.
Dobrze. Dziękuję wam za ten odcinek. No to do zobaczenia.